Siemaneczko, dzisiaj gramy w The Baby Yellow, czyli podobno grę, no, straszną. Ukończ rozdział świąteczny, aby otworzyć. Dobra. O, siema kotek. Dziewczyna uwięziona przez dziecko w żółte została uwolniona. Weź butelkę z lodówki. Tylko gdzie jest lodówka? Chyba, o, tutaj. I mamy buteleczkę. Ale daj dziecku butelkę, spoko. Ale zabierz dziecko na przewijak. Dobra, przewijak. No spoko. Dobra, zabiorę dziecko. Dobra. Włóż nową pieluszkę. Ojej, dziecko zniknęło, co jest? No dobra. Dobra. Połóż dziecko do łóżka. Zabierz dziecko do łóżka. No dobra, tylko gdzie? O, tutaj chyba. Ojej. O, no, mamy kotka. Funkcja tryb wielkiej głowy odblokowana. Dobra, dziwne. Okej, znajdź księgę bajek i usiądź. Dobra, siadamy i czytamy. Po drugiej stronie brzegu, w odległych krainach, z ciemnymi gwiazdami nad głową. O Boże, nie. Przeszli przez złotą bramę ogrodu. Spójrz na piękne drzewo. Szli piękną kamienistą ścieżką. Spójrzcie na kolorowe kwiaty. Spójrzcie obok wspaniałej fontanny. Spójrz na tańczącą wodę. Spójrz, spójrz, spójrz. Ale królewiczowi nie spodobał się ogród i zaczął kopać drzewa, wykopywał kwiaty, chwytał żywopłoty i zerwał wszystkie liście. Niszczył wszystko dla zabawy. Kot patrzył na to z przerażeniem. Co za błąd popełniłem, wolał kot. Nie powinienem go tu przyprowadzać. Dobra. Dobra. Czekaj na rodziców. Oglądaj telewizję na kanapie. Dobrze. Jak najbardziej to zrobimy. Dobra. Myślę, że to tak łatwo, spoko, ale nie, nie ma. Wszystko tutaj świątecznie, kurczę. Czemu nie ma dziecka? Połóż dziecko do łóżka. Znowu zabierz dziecko do łóżka. Dobra, uspokój dziecko. Uspokój się. Uspokój się. Czy my jesteśmy po prostu opiekunką dla dziecka? No dobrze. Dobra, dziecko. Dobra, włóż odpowiedniego pluszaka do łóżka. Kotka? A. Wyjdź i zamknij drzwi. No więc...
A, nic się nie dzieje. A, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Wszystko dobrze. Wszystko bardzo dobrze. Nic się po prostu nie dzieje. No. No i teraz, kurczę, możemy oglądać telewizję na kanapie. Okej. Druga noc, dziecko, śmiejąc się. No dobra, nie będę kurde tego czytał, bo to chyba nie do... Nie wiem, czy to jest... Ukończ rozdział świąteczny. Wyjmij butelkę z lodówki. Dobra. Dziwne rzeczy. Co jest? Czemu musimy... O, butelka. Sprawdźmy, czy nie ukrywa się jakiś secret w tych szafkach może. Coś... O, mamy kota. Nie wiem, po co są te koty, ale spoko. Dobra. Nakarm dziecko. Ojej, znowu się wysrał. Dobra, gościu. Dobra. No kwiat. Znaczy, Boże. Kota, nie kwiata. No dobra. Pielucho! Przestań! Ojej, gdzie ty polazłaś? Chyba za tym szlakiem. Kurde. No ty niedobry jesteś. Dlaczego ty jesteś... Co? Może to jest jakiś secret, może coś? Nie wiem. Tu? Nie, nie tu. Tutaj. A, spoko. O, kotek się ma. Dobra. Ej, no nie wiem, czy to jest dobry pomysł zakładać temu dziecku taką dziwną pieluchę. Ej, gdzie to jest? Okej. Nic się nie dzieje? Aha, no dobra. Ojeny! O Boże, ja się nie spodziewałem totalnie tego. Dobra, dziecko, ty jesteś dziwny. No dobra. Dobra, dziecko. Ja chcę poszukać... O, sekretu, świetnie. Znajdź księgę bajek i usiądź. Dobra, usiądź i czytaj. Kiedy króliczyca przyszła w odwiedziny, królewicz powiedział czas na zabawę, ale jego wielkie, czerwone oczy przestraszyły ją i nie chciała zostać. Szybko w skokach skierowała się do wyjścia. Królewicz pobiegł za nią i krzyknął, trzeba ją zatrzymać. Gonił ją przez ciemne korytarze. No dobra. Teraz może owca?
Królik. No dobra. Czytaj dalej. Ja nie mogę, tutaj jest. Dobra, usiądziemy na owcy. <laughs> Gonią ją przez ciemne korytarze. Hop, hop, hop. Bezustanny daremny lot. Hop, hop, hop. Wokół pałacu i w kółko. I w i poza przestrzenią i wzrokiem. Hop, hop, hop. Królewicz nie mógł jej złapać. Jego serce przepełniał gniew. Króliczyca wymknęła się przez drzwi i zniknęła na ścieżce. Książę zawołał. Potrzebuję nowych przyjaciół. Więcej, teraz innych. Przyniosę ci tylko, nie martw się, powiedziała jego kochająca, troskliwa mama. No dobra, wyjdź i zamknij drzwi. No spoko. Relaks, uśmiechnięta buźka. Oglądaj telewizję na kanapie. A. To stoi przed drzwiami. Chyba te, nie? Toster 4000. Na stole w salonie. Tylko za bardzo nie ma miejsca. No dobra, muszę tutaj położyć. Może dziecko nie będzie się gniewać. Nareszcie trochę spokoju, żeby pooglądać telewizję. No dobrze. I widzimy się w trzeciej nocy. Trzecia noc. Opiekunka, dobranoc, słodkich snów. Pokażę ci moje sny. Ojeny. Strachy. <laughs> Oglądaj telewizję na kanapie. No dobra. A. To czemu mam... Dziecko! Dziecko. Czemu wszystkie drzwi są pozamykane? Dobra. Relaks. Znajdź coś do jedzenia. Może tosta z serem. Czemu by nie, skoro... Tak, <laughs> dobra. Ale może pieczony ser, no. No piekarnik w końcu. Otwórz piekarnik. I gdzie jest mój ser? No nie ma sera. Kurde. Ale mamy przecież nieskończoność tego sera. Pieczony ser, kurde. A. Cyk. No cyk, cyk i mamy zaraz z pieczonym serem. Dobra. O Jezu. O, nakarm mnie, nakarm mnie, nakarm mnie. Nakarm dziecko, ty potworze. No dobra. Oj. Co jest? Gdzie my mamy iść? Gdzie my mamy iść? Może tutaj gdzieś? O, dobra.
Ojej. Co ci się stało, dziecko? Zabierz dziecko na przewijak. Dobrze. Miej pieluszkę. Ej, ja się cykam trochę. Co jest? Ojeny. O Jezu. Dziecko, nie gap się. Ty spirze. No kurde, co to w ogóle jest? Ojeny. Wyrasta coś ze ściany. Gdzie to było? Zamknięte. Dora, otwieraj. O! Ojeny. Ojeny, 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 ojeny. Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. Uspokój dziecko. No trzeba je uspokoić. O kurde. Połóż dziecko do spania. Zabierz dziecko do sypialni. Dobrze. Mogę do niego podejść, a tam jest pustka totalna. Lewi się owca. Jest totalna pustka. Zostaw mnie. O nie, no zamknięte. Pluszaczek. Została nam tylko owieczka, nie? A gdzie królik? Ojej. Sorry. Dobra, cyk i cyk. Czytamy. Czytamy znowu bajeczkę. W całym pałacu było zimno, księżyc świecił jasno na zewnątrz. Wiatr wiał i wiał. O nie! Zasłony rozkwitały, rozwiały się szeroko, nie rozkwitały. Mały królewicz leżał w swoim łóżku i nie mógł zasnąć. Zawołał więc swoją mamę. Proszę znajdź moją owieczkę. Chce mi się pić, powiedział królewicz, więc owce przyniosły mu wody. Jestem brudny, powiedział królewicz, więc owce go przebrały. Jestem zmęczony, powiedział królewicz, pozwól, że was policzę. Raz, dwa, trzy. Jeszcze tylko jedna rzecz, powiedział królewicz, zanim zasnę. Otworzył swoje wielkie, czerwone oczy i zwrócił się w stronę owiec. Chodźcie do mnie w moich snach, zostańcie do zawsze w mojej głowie. Owce posłusznie wyszły, ich umysły ogarnął strach. Ojeny. Co jest? Pluszaki ożyły. Czy my się modlimy do niego? Ta gra jest totalnie dziwna. Ale więcej filmów już za kilka dni.